Artes das Gerais, a capoeira mais um vez. Quem vai ver? Quem nunca viu, hoje vai ver, vai ver Artes das Gerais, capoeira pra valer. Tá na Europa, tá na Polônia, Artes das Gerais, a capoeira. Quem vai ver? Quem nunca viu, hoje vai ver, vai ver Artes das Gerais, capoeira pra valer. Quem nunca viu, hoje vai ver, vai ver Artes das Gerais, capoeira pra valer. Quem nunca viu, hoje vai ver, vai ver Artes das Gerais, capoeira pra valer. Paranauê, Paranauê, Paraná, Paranauê, Paranauê, Paraná. Oi, berimbau tocou, quem pará, deu artes das Gerais, que sua aldeia da fé. Berimbau tocou, quem pará, deu artes das Gerais, que sua aldeia.
Walka i taniec w jednym, czyli brazylijska sztuka capoeira. Na polski grunt przenosi ją Adam Faba, który jest dziś gościem naszego programu razem ze swoimi uczniami.
Tak, oczywiście. Im się należy cała, cały zaszczyt tutaj, bo w sumie od nich wszystko zależy. Sam bym niczego nie mógł zdziałać.
Panie Adamie, czy pan wie tak dokładnie, skąd się wywodzi ta sztuka walki?
Tego dokładnie praktycznie nikt nie wie. Ona korzeniami sięga Afryki. Można rzec, że wywodzi się spośród różnych plemion, które w Afryce kultywowały różne obrzędy, obyczaje. Jedne plemiona z zapisków mnichów portugalskich, wiemy to, praktykowały tańce rytualne, które przedstawiały bojowe zachowania zwierząt. Inne plemiona miały rytuały, w których uczestniczyły podobne instrumenty, jak my tutaj mamy. Jeszcze inne plemiona miały taką filozofię, która mówiła, że ręce służą do budowania, do tworzenia, natomiast jeśli chodzi o niszczenie, czyli walkę, trzeba używać do tego nóg.
I z połączenia tych wszystkich...
Powstał taki konglomerat, mikstura właśnie na terenie Brazylii, gdzie w sumie niewolnicy z Afryki trafiali. Byli oni z różnych kultur, bo każde plemię to była odrębna kultura, która funkcjonowała oddzielnie od, od innych plemion.
Słyszałam, że zbuntowali się, spalili plantacje białych, wymordowali, potem uciekli w góry i nawet bardzo dobrze uzbrojeni Holendrzy w roku tysiąc sześćset trzydziestym mieli trudności, żeby ich opanować, bo tak doskonale opanowali capoeirę, że bardzo sobie radzili świetnie z Holendrami.
Widzę, że pani świetnie jest tutaj obeznana w tym temacie. Tak, oczywiście, tak to było właśnie, że capoeira była orężem w walce o wolność. To jest symbol do tej pory walki o wolność niewolników brazylijskich.
A skąd zatem pana fascynacja tym sposobem walki, tym stylem? To jest taniec, walka, sposób na życie.
Ja się muszę przyznać szczerze, że przez długi okres czasu ćwiczyłem karate.
I bardzo z tego okresu czasu jestem zadowolony, wiele zawdzięczam temu, temu czasu, czasowi spędzonemu na sali treningowej w karate, ale capoeira wniosła do mojego życia coś więcej. Radość taką pewną. Wniosła też wszystkie te rzeczy, które, które inni lubią też capoeira, czyli dynamikę kopnięć, akrobatyczną sprawność wręcz, podstęp, bo capoeira kieruje się podstępem w dużej mierze, stara się przeciwnika zwodzić, a także
Czy tego nie można odnaleźć w elementach sztuki wschodu walki?
można odnaleźć. Każda sztuka niesie coś ze sobą. Capoeira jakby grupuje te pewne elementy. Dla mnie ważne jest to w capoeira, że jest przewaga umysłu nad siłą fizyczną. Jest to także w niektórych systemach wschodnich, z tym, że capoeira niesie ze sobą pewną radość, którą ja uwielbiam. Muzyka, śpiew, tego typu rzeczy.
No chyba to bardzo niebezpieczny styl dla przeciwnika, bo przeciwnik się z reguły nie spodziewa takich zachowań.
Tak, no w sumie na pewno się tego nie spodziewa, bo jest to rzecz nowa na naszym rynku tutaj w Polsce, ale w sumie to zależy wszystko od człowieka, od adepta, ile on poświęca czasu na trening i po prostu czy, czy jest w stanie opanować tych wszystkie, te wszystkie elementy.
No to panie Adamie, powiedzmy od razu, ile czasu trzeba poświęcić na trening, żeby prezentować no, takie sztuki jak wy tutaj dzisiaj?
Może pokrótce powiecie nam, ile ćwiczycie. Hosza, ile ćwiczysz?
Troszkę ponad rok.
Ponad rok.
Ponad rok, tak.
Ale ile godzin dziennie? To codziennie, czy?
Znaczy, to chodzi o to, że to zależy od człowieka, ale ja ćwiczę prawie
Ja może, przepraszam,
Musisz podejść.
codziennie.
podejdę bliżej, żeby było coś słychać.
Tak? Ja ćwiczę codziennie. Codziennie, co dzień po dwie, trzy godziny.
Ile godzin dziennie?
Tak jakoś. I wtedy to daje efekty.
Bo niektórzy z was wydają się ludźmi bez kręgosłupa. Czy wcześniej też coś ćwiczyliście, czy to w wyniku capoeiry taki efekt?
To jest wszystko zasługa capoeiry, wydaje mi się.
Panie,
Czy to jest, czy to jest sport, czy to jest taniec? Jak to można określić? Bo dwa w jednym.
Ja powiem może, przepraszam, przerywam. W każdym razie chodzi tu o to, że dla każdego jest to coś innego. Jedni w tym uznają obrzędy, to, ten rytuał cały, właśnie tą obrzędowość, taniec, muzykę, tego typu rzeczy. Inni dostrzegają tam sztukę walki, samoobronę. Jeszcze inni poszukują jakichś innych wartości, typu sprawność fizyczna, tego typu rzeczy. Także to zależy też od poszczególnych adeptów.
Panie Adamie, jaki jest podstawowy krok w capoeirze? Czy może pan nam pokazać?
Oczywiście, może Papusieku pozwól, pokaż podstawowy krok, ginga. To jest podstawowy krok, z którego wszystko się wywodzi.
Mirek, spróbujesz?
Każdy, każdy jeden.
Spróbujesz się na...
Może nie jeszcze. Ja może w zaciszu domowym bym spróbował najpierw.
Ale, ale stwierdzi pan, że, że jest prosta sprawa, prawda?
Czy tu każde ćwiczenie, każdy krok ma swoją nazwę?
Tak, oczywiście. Ten krok nazywa się ginga. Dosłownie można to przetłumaczyć jako balans. Jest wyjściem do wszelkiego, do wszelkich innych technik, które w capoeira występują.
Pozostałe ćwiczenia mają też takie romantyczne, egzotyczne nazwy?
Tak, oczywiście. No może zaprezentujemy parę. Pierwsza z tych technik meia lua de compasso, czyli kopnięcie pół, półksiężyc kompasu, można to przetłumaczyć. Jest to dla karateki na przykład zwykłe kopnięcie obrotowe. Dla nas jest to po prostu półksiężyc kompasu, prawda? Inna technika makak. Makak, czyli małpa dosłownie. Małpa Podobne zachowanie jak, jak małpki robią, prawda? E, następna technika, może zrobimy tutaj e, parafuzo, jeśli byś mógł. Niziutko, niziutko. No to zaraz pokażę.
Czyli tak naprawdę to nie, nie, niekoniecznie zależy wam na bliskim zwarciu z przeciwnikiem, wręcz przeciwnie, to jest takie oddalenie od przeciwnika i...
W sumie posługujemy się w głównej mierze nogami, dlatego musimy wyrabiać odpowiedni dystans, prawda? Bez dystansu walka nie toczyłaby się po naszej myśli, dlatego capoeira jest sztuką ruchu. I sztuka ruchu polega na tym, aby cały czas się poruszać, aby przeciwnik...
Jest w tym na pewno element tańca, bo to widać.
Jest, jest.
Jesteśmy teraz w czasie karnawału w Rio. Czy tam też, bo szkoły samby przygotowują się przez cały rok do tego wielkiego wydarzenia.
Mhm.
Czy szkoły capoeiry też ćwiczą po to, żeby zademonstrować swoje umiejętności podczas karnawału?
Jak najbardziej. Wszyscy, wszyscy w Brazylii żyją karnawałem i każdy prezentuje to, co potrafi najlepiej. Szkoły samby prezentują swoje umiejętności w tańcu, szkoły capoeiry starają się spotkać i zaprezentować swoje umiejętności w capoeira.
Czy być może ten zespół kiedyś też na karnawale w Rio się pojawi?
Liczymy na to, mamy nawet zaproszenie na obchody roku dwutysięcznego do Brazylii i będzie tam organizowana wielka roda. Roda to jest to koło, które tutaj stworzyliśmy, aby, aby w nim zaprezentować nasze umiejętności. Będzie wielka roda na głównej plaży w Rio de Janeiro i mamy nadzieję, że w sumie w tym składzie, jaki tu jest, pojedziemy tam i będziemy mogli się też tam zaprezentować.
Dziękujemy bardzo. Możecie nam jeszcze coś pokazać na zakończenie?
Oczywiście, jak najbardziej. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.